Dzień dobry. Postanowiłem zrobić kolejny film informacyjny odnośnie co trzeba zrobić, żeby przyjechać do Kanady i być kierowcą. Powiem Wam, że jest to coraz łatwiejsze. I to, co wcześniej wydawało mi się niemożliwe, parę osób udowodniło, że jest to owszem możliwe, tylko trzeba być zaciętym. Więc tak, są dwie główne drogi, żeby tutaj przyjechać i jeździć. Eee, I to bardziej jest u... Zależy, zależy, to bardziej zależy od tego, jaki się, w jakim jest się wieku. Już tłumaczę, o co chodzi, bo w Kanadzie mamy taki program I E C, International Experience Canada. On jest e, skierowany do osób, które mają mniej niż trzydzieści pięć lat. E, trzeba sobie poszukać w internecie tej stronki, złożyć e, podanie i teoretycznie prawie wszystkim dają i to dosyć szybko, z tego co wiem. No, Kanada potrzebuje siły roboczej. I ten International I E C Experience Canada pozwoli Wam pracować w jakiejkolwiek branży, jakąkolwiek pracę w Kanadzie, w tym e, pracę kierowcy. E, oczywiście, jeżeli już jest się w Kanadzie, to polskie prawo jazdy nie jest tutaj zbyt wiele warte, niestety. Więc trzeba je wymienić na kanadyjskie, a wymiana polega na zdawaniu egzaminów od nowa praktycznych i e, teoretycznych i praktycznych, najpierw na osobowe, a później na ciężarowe. To wszystko zależy też od prowincji, do jakiej e, zdecydujecie się przybyć. W Ontario na przykład wyszło takie nowe prawo, że gdy się ma, je, je, jeżeli chce być, e, jeździć samochodami ciężarowymi w Ontario i w Kanadzie, trzeba zrobić obowiązkowo kurs, który trwa ileś tam godzin i jest to dość spory koszt, bo słyszałem około sześć tysięcy dolarów. W Quebecu nie ma obligacji kursu, ale w Quebecu są dłuższe czasy oczekiwania, żeby zdać prawo jazdy, bo jest, jest kolejka po prostu. Co może ułatwić wymianę prawa jazdy, ponieważ Kanada i niektóre kraje Unii Europejskiej, niestety Polska nie, ma porozumienie. I to, jeśli dobrze pamiętam, to są kraje wyspy, no wyspy to już niedługo koniec, bo niedługo wychodzą z Unii Europejskiej, ale Niemcy, Francja, Belgia, te trzy kraje na pewno. Jeżeli ktoś posiada prawo jazdy tych, z tego kraju, to wymiana prawo jazdy na e, samochód osobowy e, jest bardzo szybka, bo oni to robią teoretycznie od ręki, tylko trzeba w zależności od prowincji e, trzeba myśleć, e, to, to może trwać więcej lub mniej czasu. No ale na ciężarowe nie ma innego wyjścia, trzeba zdawać praktyczny, teoretyczny i praktyczny. I z tą, z tą różnicą, tylko ja mówię wam o mojej wiedzy, bo, no bo to w każdej prowincji jest inne. Ja wiem, jak się to odbywa w Quebecu i w Ontario. W Ontario trzeba mieć kurs sześć tysięcy, w Quebecu nie, ale w Quebecu e, trochę to zajmuje ze względu na terminie e, te. Więc tutaj e, jakby zahaczyłem pierwszy wariant I E C oraz wymianę prawa jazdy, ale teraz jest dru-, drugi wariant. E, otóż kierowcy zawodowi, którzy już mają doświadczenie w Europie i dość spore, bo na przykład pięcio-sześcioletnie, mogą przyjechać prosto do Kanady, e, do pracy, ale nie przyjeżdżają sobie od tak i wysiadają i szukają pracy, tylko muszą szukać pracy przez internet, e, dla ludzi, którzy mają, e, pozwolenie na pracę L M I A. L M I A różni się od tego, od I E C, że ona jest tylko na daną firmę. I teraz, żeby do niej przyjechać, dopracować do firmy, firma w Kanadzie musi mieć to pozwolenie, żeby móc zatrudnić człowieka z, e, innej, e, z innego kraju. I niektóre firmy, tak na przykład moja firma, Prince, e, rekrutuje tak ludzi. E, jeśli pamiętacie, rok temu szef mnie poprosił, żebym zrobił ogłoszenie, e, na mojej stronie i co się okazało z tego, że on, e, dostał bardzo dużo C V, ale stwierdził, że będzie zatrudniał Filipińczyków, a nie Polaków. No, ja nie jestem moim szefem, ale podobno, podobno dużo, dużo, dużo ludzi się zgłosiło, no ale on, on z różnych powodów, ja nie wiem, to jest jego decyzja, <laughs> zatrudnia kierowców z innego kraju. E, to jest druga rzecz, czyli jest L M I A, ale to wtedy się przyjeżdża i ta, to już jest pozwolenie na okres dwuletni. I to, ale, e, kwestia jest taka, że wtedy jest człowiek związany z jedną firmą, e, chyba że znajdzie podczas tej pracy drugą firmę, też L M I A, i po prostu się e, transferuje na, e, pozwolenie na pracę drugiej firmy. Co nie zmienia faktu, że też będzie trzeba wymienić prawo jazdy. Okej, mi się wydaje, że zahaczyłem większość rzeczy i teraz takie E, praktyczna droga, bo ja znam przypadki dwóch osób. Jednej osoby, która miała dwadzieścia jeden lat, drugiej osoby, która ma dwadzieścia trzy lata. Ta druga osoba też jest fascynująca. E, pierwszą już znacie, bo jest film na moim kanale. E, to jest wywiad z Mateuszem. W opisie filmu jest link do tego filmu, możecie zobaczyć mm, i usłyszeć jego historię. Mateusz przyjechał do Kanady bez, e, prawa jazdy, bez doświadczenia w Polsce. Tylko przyjechał, no może nie aż taką dużą kwotą pieniędzy, ale przyjechał na programie I E C. E, problem z programem I E C jest taki, że trwa rok i nie można go przedłużyć. Więc I E C to jest dobre, dobre, żeby się zahaczyć w Kanadzie, zrobić prawo jazdy dość szybko, bo to, bo czas leci. Jak już się przyjedzie, to ten rok leci i dopiero wtedy szukać już sobie po sześciu miesiącach firmy, która ma L M I A, e, żeby ewentualnie, jeżeli właśnie jeżeli, jeżeli jest taka potrzeba, że, że chcecie zostać w Kanadzie na stałe, żeby sobie robić stały pobyt. Bo to też jest skomplikowane i każda prowincja ma inne zasady. E, także I E C jest dobre się zahaczyć, L M I A jest dobre, żeby sobie dać kolejną furkę dwuletnią, żeby na przykład mieć, e, możliwość zostania na stałe w Kanadzie. Jest jeszcze jeden program i mi się wydaje, to jest najbardziej interesujący, jeśli chodzi o prędkość dostania stałego pobytu w Kanadzie. E, prowincje atlantyckie, e, one chcą na siłę, znaczy na siłę, to też chcą zaludniać i też im brakuje siły roboczej. I tam jest program, m, prowincji atlantyckich, który pozwoli, e, teoretycznie, e, dostać stały pobyt w ciągu sześciu miesięcy, siedmiu miesięcy od czasu, e, podjęcia pracy w firmie, gdzie jest L M I A. Mateusz to właśnie zrobił w tej chwili i on już dosłownie za parę miesięcy będzie miał stały pobyt, a jak już będzie miał stały pobyt, to może, e, mieszkać gdzie chce w Kanadzie, chociaż słyszałem też, że jak już się dostanie ten stały pobyt, lepiej trochę odmieszka w prowincjach atlantyckich, bo mogą ten stały pobyt, e, z, pod jakąś tam klauzulą cofnąć. Ale co jest dobre, znaczy co jest dobre, w prowincje atlantyckie są takie, że tam jest koszt życia tańszy, ale się też mniej zarabia. Plus i minus. Także to są takie warianty, e, jak można zostać kierowcą. I drugi wariant to jest, e, znaczy druga osoba, którą znam, e, to jest Daniel. On przyjechał do firmy Prince. Ja Daniela w ogóle nie znałem. On tam niedużo oglądał moich filmów, tylko przyjechał do Montrealu właśnie na programie I E C. Wsiadł w samolot, przyjechał na programie I E C. E, zatrudnił się w Prince na, na, na tym programie. E, dwadzieścia trzy lata, miał dwa lata doświadczenia w międzynarodówce w Europie. Jeździł po Montenegro, Albanii, no te dzikie kraje. Przyjechał tutaj, e, z kasą. No oczywiście trzeba mieć jakieś pe-, zaplecze finansowe, żeby tak się wybrać do innego kraju, e, bo podjęcie pracy to nie jest, to nie odbywa się dos-, w ciągu paru, paru, paru dni, e, oraz wynajęcie mieszkania. Więc on przyjechał Zatrudnił się w Prince'ie i na początku mył tylko ciągniki, do czasu, kiedy zrobił prawo jazdy. I jak zrobił prawo jazdy, i to młodzi, młodzi ludzie, Mateusz dwadzieścia jeden, Daniel dwadzieścia trzy lata. E, teraz już ma prawo jazdy i jeździ na mieście, ale chyba zatrudni się w innej firmie, bo Prince na razie nie chce go puścić na Stany ze względu jakieś tam ubezpieczenie. No ale, ale jest to możliwe, tak? Jak on już z tego I E C przejdzie na L M I A w Prince'ie, no to wtedy może podejmować następne kroki, żeby dostać mm, stały pobyt w Quebecu na przykład. W Quebecu też jest to skomplikowane, bo prawo imigracyjne Kanady jest jedno, ale każda prowincja inaczej to administruje i każda prowincja e, stały pobyt ma inne kryteria. Na przykład w Quebecu to jest e, znajomość języka francuskiego plus tam jakieś inne. W Ontario to jest jeszcze inaczej, w British Columbia jeszcze inaczej. E, każdy, każda prowincja e, mm, musi najpierw zatwierdzić, zanim Kanada może zatwierdzić, ale też rząd Kanady może zatwierdzić, ale też rząd każdej prowincji, gdzie się staramy o stały pobyt, można zatwierdzić. E, musi to zatwierdzić. Więc powiem Wam, że naprawdę e, jest to możliwe i ja sobie mówiłem, że jest to e, coś, co jest nie do zdobycia dla młodych ludzi, ale okazuje się tymi dwoma przykładami, że jest to jak najbardziej e, możliwe, tylko trzeba chcieć, a rynek kanadyjski oko, obojętnie jakiej e, branży przyjmuje, e, potrzebuje pracy, pracy, siły roboczej. No tak, wszędzie na świecie jest boom ekonomiczny i, i w tej chwili e, Kanada e, przyjmuje każdych <laughs> chcących pracować ludzi w, do kraju. Także pamiętajcie jeszcze raz. Dobry sposób to jest najpierw I E C. I tak jeszcze na koniec powiem, że oczywiście, jeżeli macie doświadczenie w Europie, to jest duży plus, bo zrobienie prawo jazdy jest wtedy tutaj łatwiejsze. Jeśli macie jakieś pytania, na które nie odpowiedziałem w filmie, albo które Wam się wynurzyły, to zostawcie je w komentarzach. Postarę się, postaram się odpowiedzieć.